Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Wylecz się w ciągu dziesięciu sekund od otrzymania obrażeń od przeciwnika. Tutaj raczej wytłumaczę, o co chodzi, niż będę pokazywał, dlatego że jest to zadanie, które wymaga właśnie najpierw znalezienia jakichś medykamentów, a po drugie przeciwnika. No i co tutaj musimy zrobić? Już tłumaczę, zadanie jest według mnie też słabo dosyć opisane, dlatego dużo osób początkujących może mieć z nim problem, więc mam nadzieję, że Wam po prostu pomogę. Chodzi o to, że jeśli trafi Was przeciwnik, obojętne czym M-ką czy jakimś shotgunem, obojętne zada Wam damage, to Wy musicie się uleczyć. No ale jak to zrobić? Ja polecam zrobić coś takiego. Lecicie sobie właśnie na przykład na jakąś lokację koło wody, gdzie będziecie mieli właśnie ryby. Dlaczego ryby? Dlatego, że ryby e, mają bardzo szybki cast time i bardzo szybko je używamy, dlatego można właśnie to sobie zrobić za pomocą ryby. Ja tutaj pokażę właśnie, lecimy sobie na przykład tutaj. To jest spoko miejscówka, dlatego że jest to właśnie miejscówka obok e, tutaj właśnie tego zalewu. E, i to jest właśnie spoko, dlatego że tutaj przeważnie ludzie latają i po prostu możecie sobie spokojnie właśnie polecieć na ten domek, wyłowić sobie ryby jakieś i po prostu jeśli ktoś was trafi, to się uleczyć. Ja tutaj postaram się właśnie o, złapać rybę, mamy jedną rybę, to już tak na dobrą sprawę wystarczy. I teraz co? Ja polecam zebrać oczywiście też maców troszkę. Zobaczymy tutaj, czy generalnie uda mi się właśnie e, znaleźć przeciwnika też, bo nie jest powiedziane, że tu ktoś poleciał, ale w większości, przynajmniej w normalnych grach powinni lecieć. Ja tutaj naparzankę sobie włączyłem. Zbieramy maców, maców polecam tak koło dwustu mieć. E, dlaczego? Dlatego, że jeśli ktoś po prostu was trafi i wy będziecie chcieli się zabudować, żeby właśnie e, użyć tą rybę, no to po prostu właśnie warto mieć te macy, żeby ktoś was za szybko nie zabił. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. O, jest ziomeczek, czekajcie, ja może go zbejtuję, tak. No, dawaj gościu. <laughs> Dobra, gościu troszkę chyba nie ogarnia. O, dobra, ale buduje się, jest progres, no, dawaj, strzelaj. O, jest, udało się. No i teraz ja sobie to trzymam, używam ryby. Jak widzicie, mam zrobione zadanie. To jest właśnie ważne, żeby coś takiego zrobić, dlatego że po prostu e, dziesięć sekund jest to dosyć mało czasu, dlatego właśnie warto, żeby was trafił ktoś i był na jakimś tam chociaż takim minimalnym dystansie, to będzie wam łatwiej po prostu. No i ważne, żeby te macy mieć, bo jeśli ktoś będzie właśnie wam strzelał zemeczki, no to zwyczajnie po prostu musicie się zabudować i przytrzymać tą ścianę przynajmniej no tam na te trzydzieści pocisków. Dlatego to jest taki protip ode mnie, jak zrobić tą misję. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górze, będę mega wdzięczny. No i to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, siema.